Pracujemy jako firma na styku polskiego i międzynarodowego biznesu i dlatego być może, że na Polskę patrzymy częściowo od środka, a częściowo z zewnątrz, trafiają do nas dodatkowe impulsy, takie, które są związane z tym, jak Polska jest postrzegana, czego też od polskich partnerów w biznesie się oczekuje. Dzisiaj o tym małe nagranie, a bezpośrednio związane z książką, którą bardzo niedawno przeczytałam. Popatrzcie, tytuł ma Didaskalia. Jest to cykl wywiadów zrealizowanych przez Patrycjusza Wyżgę. Patrycjusz prowadzi zresztą też na YouTubie kanał o tym samym tytule, Didaskalia, także serdecznie polecam, jeśli macie ochotę sięgnąć do źródła. Natomiast dzisiaj chcę Wam przeczytać kilka cytatów z tej książki, takich, które pomagają zrozumieć, gdzie my jesteśmy teraz w świecie, w historii, czego szukają u nas partnerzy biznesowi, ale też do jakich ról, do jakich pozycji jesteśmy już dawno jako Polska i jako Polacy gotowi. Fragmenty, które Wam przeczytam, pochodzą z rozmowy z profesorem Marcinem Piątkowskim. To jest ekonomista, który doradza między innymi w Banku Światowym w New Delhi, gdzie wspiera <laughs> nie tylko już polską perspektywę, ale też kraje Azji Południowej w rozwoju sektora prywatnego. No i co mówi on jako osoba, która patrzy na Polskę z perspektywy rzeczywiście obywatela globalnego, obywatela, który dysponując ogromną wiedzą ekonomiczną, ma prawo też merytorycznie wypowiadać się na ten temat, bo przecież nigdy wcześniej w historii tak wielu Polakom nie żyło się tak dobrze i to nie chodzi tylko o dochody. Polska należy dziś do krajów o jednym z najniższych poziomów przestępczości na świecie. Jest czysta, zielona, uporządkowana, z infrastrukturą lepszą niż w 90% państw globu. My w naszej firmie obsługujemy też osoby, które przyjeżdżają tutaj do Polski jako pracownicy white collars, czyli wysoko, wysoko wykwalifikowani specjaliści, na przykład w obszarze nowych technologii. Dla nich organizujemy szkolenia Welcome to Poland, Be Successful in Poland, udana współpraca z Polakami, gdzie mogą nauczyć się, jak to jest w Polsce, po polsku pracować, robić biznes, jak tu się dogadywać, co tu w naszym kraju w kulturze biznesu jest ważne. Natomiast to, że Polska staje się obiektem zainteresowania już nie tylko osób z najbliższych krajów Polski ze wschodu, ale też z całego świata, staje się już faktem. Widać te trendy w statystykach migracji. Myślę, że możemy mieć na to ogromny wpływ.
Patrzcie, chociaż od 35 lat jesteśmy liderem wzrostu w Europie i na świecie, wśród krajów na podobnym poziomie rozwoju, nasza gospodarka wcale nie zwalnia. W 2025 roku urośniemy w tempie ponad 3% i będziemy najszybciej rozwijającą się dużą gospodarką w Unii Europejskiej i pośród krajów OECD. Skumulowany wzrost PKB po pandemii też plasuje nas na samym szczycie. To ewenement na skalę światową. Z jednej strony mamy więc dynamiczny wzrost dochodów, a z drugiej wzrost jakości życia, które wyprzedza poziom naszego PKB per capita. Dane OECD pokazują, że pod względem jakości życia Polska wyprzedziła już takie kraje jak Japonia czy Korea Południowa, mimo że oba są od nas bogatsze, jeśli chodzi o nominalny poziom dochodów i wartość majątku, a przewyższamy je między innymi dlatego, że potrafimy znaleźć lepszy punkt równowagi między pracą a życiem prywatnym oraz że mamy wysoki poziom zaangażowania społecznego, jakości kontaktów międzyludzkich i ogólnego zadowolenia z życia. No i trzeci aspekt, być może najważniejszy, to poziom szczęścia. Obecnie mamy najwyższy w historii wynik, który, co warte podkreślenia, jest jednym z 5 najwyższych w Europie oraz przewyższa poziom szczęścia na przykład Singapurczyków i jest bliski poziomowi szczęścia Amerykanów. To coś naprawdę historycznie wyjątkowego. Słuchajcie, dla osób, które obejmują kluczowe funkcje dyrektorskie, tutaj prowadząc oddziały firmy w Polsce, prowadzę osobiście takie szkolenia, nazywają się relokacyjne, takie, które pozwalają zrozumieć mentalność, ale też historię naszego kraju, skąd się wzięły takie różne nasze sposoby działania i zachowania obecne teraz w biznesie i w codziennym życiu. I dawno już potrzebuję przestać mówić o tym, że ten XVI wiek to był okres rozkwitu Polski. Coraz więcej analityków, ekonomistów mówi coraz bardziej jednym głosem, złoty wiek jest teraz. Więc słuchajcie, mamy w Polsce pewną kulturową normę, która zniechęca nas do chwalenia samych siebie, zarówno między sobą, jak i na zewnątrz. Ale anonimowe badania nie kłamią. Polacy są dziś po prostu szczęśliwi i zadowoleni z życia. No, jeśli tak, to super. Jako społeczeństwo plasujemy się dziś wśród 15% najbogatszych obywateli świata. Moi drodzy, jeżeli w waszym otoczeniu słyszycie hasła, niech ta Polska powstanie z kolan, niech tutaj się nami zainteresują te kraje, to możecie się domyślać, co wam chcę przekazać w tym nagraniu. Już czas, żebyśmy sami zaczęli mieć pomysł na to, jaką mamy na siebie wizję, co to jest ta Polska w zasadzie. I o tym mówi też profesor Katarzyna Pisarska, wybitna politolożka, wykładowczyni SGH w Warszawie.
Brakuje nam często wizji dla samej Polski. Kim jesteśmy jako kraj? Jaką historię chcemy o sobie opowiadać? Co chcemy osiągnąć, jeśli wyłączymy wszystkie zewnętrzne zagrożenia? Gdybyśmy byli samotną wyspą i wszystko zależałoby tylko od nas, czy wiedzielibyśmy, dokąd zmierzamy? No jeśli nie potrafimy opowiedzieć spójnej historii o sobie, trudno oczekiwać, że zbudujemy przekonującą wizję dla Europy. A bez tego pozostajemy albo petentem, albo kimś, kto zgłasza roszczenia, bo nam się należy. Ten cytat potraktuję jako kropkę nad i i ostatni wśród przeczytanych w tym nagraniu. Dlaczego wybrałam ten cytat dla nas? Dlatego, że dokładnie tę sytuację widzę w projektach, kiedy pomagamy liderom, naszym polskim liderom rzeczywiście zdobyć kompetencje międzykulturową, kompetencje liderskie, kompetencje strategiczne na tym poziomie, żeby na przykład bezpośrednio z firmą, z centralą firmy w Stanach Zjednoczonych czy w Londynie rozmawiać jak równy z równym. Być może największe wyzwanie, które mamy w tych projektach, leży tutaj. Przestawienie swojego poziomu myślenia z osoby, która dostarcza, która obsługuje innych, do osoby, która ma pomysł na swój site, na swój oddział, na swoją rolę w tej firmie, która rzeczywiście potrafi patrzeć na tą rzeczywistość szeroko. Jestem ciekawa, jak spodobały się Wam te fragmenty i co w Was rezonuje, jak to postrzegacie z Waszej strony i jak to przekładacie sobie na Waszą rolę i Wasze myślenie o Waszej roli w biznesie. Jeśli możecie, dajcie znaka w komentarzach.